Nastrojowa muzyka. Dziękujemy. Pytanie pierwsze. Jesień 2018 to moja najlepsza runda w Pogromcach.
Nie.
Pytanie drugie. Żaden pogromca, w tym prezes, nie ma wpływu na moje decyzje. Żaden.
Tak.
Trzecie pytanie. BR07, czyli Bartek, to najlepszy piłkarz, jakiego miałem pod swoimi skrzydłami.
Tak.
Pytanie czwarte. Zawsze dobieram taktykę do piłkarzy, nigdy odwrotnie. Śmiało, szczere odpowiedzi.
Tak.
Piąte pytanie. Gdyby Legia chciała mnie wyciągnąć z Pogromców na ostatnie 7 meczów rundy finałowej, zgodziłbym się.
Oczywiście tak.
Moim trenerskim wzorcem, jeśli chodzi o przygotowanie drużyny do rundy wiosennej, jest Franek Smuda.
Nie.
W rundzie wiosennej zdobędę przynajmniej jednego gola i co najmniej jedną asystę.
Tak.
Prezes zawsze spełnia moje życzenia dotyczące transferu do klubu.
Nie.
Jestem w najlepszym wieku do grania w piłkę.
Nie.
I w najlepszym do trenowania Pogromców.
Tak.
Paweł wróci.
Tak.
Letni transfer PK15, czyli Pawła II, był spowodowany głównie potrzebą posiadania w drużynie co najmniej jednej osoby o imieniu Paweł.
Tak.
Odkąd zostałem wahadłowym, przestałem krzyczeć na Yetiego.
Nie, nie krzyczałem na niego nigdy.
Jakbym dowodził drużyną z boiska, ogralibyśmy Orły Zabraniecka jeszcze wyżej.
Tak.
Gdyby wszyscy pogromcy realizowali nakreślone przeze mnie wskazówki taktyczne, bylibyśmy już w czwartej lidze.
Poprzeczka.
Poprzeczka poszła przy połowie dokładnie stawki przy 15 pytaniu. Gdybym zdecydował się strzelać karnego z Green Teamem, zaliczyłbym czyściutką poprzeczkę.
Tak.
Pytanie 17. Zwinność mojego kota jest dla mnie inspiracją do zalecania ćwiczeń naszym bramkarzom.
Tak.
Departament Statystyk Pogromców zasługuje na każdą złotówkę, której nie dostaję.
Tak.
Przynajmniej raz w miesiącu staram się przekonać Pawła, żeby wrócił.
Tak, nawet częściej.
Uczę się włoskiego na wypadek zostania poproszonym o prowadzenie któregoś z klubów z Serie A.
Tak.
Dużo odpowiedzi na tak, bardzo pozytywny trener. Ze wszystkich meczów, w których grałem w Pogromcach, przynajmniej jeden był przekręcony przez sędziego. Mówimy tu oczywiście o Lidze Fanów, także sędziowie Ligi Fanów <laughs> odstawiają uszu.
Tak.
Teraz się mogę zastanawiać, o który chodzi. <coughs> Przepraszam. Kiedy nie mogę zasnąć, liczę bramki stracone przez Pogromców w meczach z rundy jesiennej rok temu.
Nie.
I zasypiam już w połowie liczenia goli z pierwszego meczu ze Spartą.
Nie.
Posiadanie dziecka wpływa pozytywnie na formę piłkarską.
Tak.
Szczerze.
Nie.
Dobrze. <laughs> <laughs> Kontuzje Pączka są wynikiem zaniedbań sztabu odpowiedzialnego za przygotowanie fizyczne.
Tak, bo nie mamy takiego sztabu.
Dziwne. Tomasz, czyli TK19, to zawodnik, który najbardziej rozwinął się pod moimi skrzydłami.
Tak.
Gdyby Paweł miał wrócić pod warunkiem, że z klubu musiałby odejść jeden z pogromców, to zgodziłbym się. To jest trudne pytanie i tutaj podejrzewam, że padnie poprzeczka, ale skoro już była wykorzystana przy jakimś głupim pytaniu <laughs> innym, to musisz odpowiedzieć. Trzeba zachować balans w klubie. Czy musiałby odejść jeden?
Tak, Paweł wróci.
I następne pytanie. I wiem już, komu bym podziękował za grę.
Nie.
Przedostatnie pytanie. To najlepszy program, jaki kiedykolwiek widziałem.
Tak!
Przypominamy, że nagranie było tego robione przed programem, <laughs> ale wielka wiara jednak zespół. I ostatnie pytanie. Bardziej niż prawo jazdy przydałby mi się silny środkowy obrońca.
Tak.
I to było ostatnie pytanie. Udało się tylko jeden raz poprzeczki użyć, chociaż chęci było pewnie większa. Bardzo serdecznie dziękujemy i dziękujemy naszemu trenerowi.
Dziękuję serdecznie za zaproszenie.